Co robić? Co my tu mamy robić?
Daj klamkę.
Kurwa, powiedziałem sobie na ekipie. No
Odmutuj się na serwerze Discord, na tym pokoju. Czekamy na ciebie. To pilne.
Dajże stream.
Siema, dawaj stream, jesteś sprawdzany.
No daję.
Elo, żabka psie.
Jaki żabka?
<laughs> Ty kurwa jebany.
Jaki żabka, człowieku? Dobra, chuj, lecimy jalla, kurwa. Jalla, jalla, kurwa. No ale entry już nie trafię, kurwa, nie?
Ej, ładnie strzelasz.
Skok. Kurwa.
Zaraz sperma zostaje.
Czemu ty do nas strzelasz? Dobra, jak mnie zlutujesz, idę na rządowy.
Ty, tylko nie na rządowe, tylko nie na rządowe, kurwa, idź.
Dobra, zlutuj mnie, bo chcę się już zrespić.
Siemano, siemano. Siemano, wariacie.
Kurwa, wyłączam fowa.
Siemano, siemano, wy co wy...
Wyłączam fowa.
Pojebało
Ja kurwa gram z UHC.
To się odpierdalaj bardziej. <laughs> Siemano, kurwa, siemano.
O, Siema mistrzu.
siemano.
Ej, ty jesteś za dobry w tą grę chyba, co?
No, dobry jestem. Siemano, kurwa, siemano.
Ty to jesteś.
Sorry, jaki dostałem. Ej, wyjebałem chyba z trzy osoby, kurwa, z UHC. Jak nie wezmę na sprawdzanie, to w cipie. A Brekciu mi to znajdzie.
Dzięki, byku.
Ciekawe, ile masz ranku już, Zapka.
Kurwa, co on się tak rusza, pajac?
Ej, ziomek
Pokaż mu, że jesteś Amsterdam.
Nie, unicorn, unicorn, unicorn.
Pierdolę, jak to to kurwa. Weź go tutaj, bo to mój kolega był.
O kurwa. Oj, perm, no i siemano, siemano.